Witam serdecznie w kolejnym dniu Euro, w kolejnym dniu tego bezmeczowego Euro, jednak półfinały zaczynają się już od jutra i na tym się skupmy. Sprawdzimy, co słychać u naszych półfinalistów, dlatego po prostu zapraszam na odcinek. A na początek Anglicy, którzy krytykują wybór sędziego meczu z Holandią. Spotkanie będzie sędziował Felix Zwayer i tutaj angielskie media przytaczają dwie afery związane z tym arbitrem. Pierwsza z 2005 roku, kiedy to przyjął korzyść majątkową, czyli tak zwaną łapówkę, tam 300 euro za ustawienie meczu. Był wtedy asystentem, zgłosił sprawę do związku, no i niestety za przyjęcie tych 300 euro został zawieszony na pół roku. Kolejna sprawa tyczy się już 2021 roku i meczu pomiędzy Bayernem a Borussią Dortmund, kiedy to podyktował kontrowersyjny rzut karny. Tam chyba Hummels wybiegał zza pleców Bellinghama, zagrał piłkę ręką, no tłumaczyli to, że tej ręki nie powinno być, a jednak sędzia ją odgwizdał. I tutaj niestety Bellingham nie gryzł się w język i powiedział, co o nim myśli. Mówił tam, że nieporozumieniem jest to, że tak wielki mecz został przyznany sędziemu, który ustawiał mecze, za co dostał 40 tysięcy euro kary, jednak te kary pokrył klub. A po tej akcji sędzia nie sędziował spotkań przez 2,5 miesiąca. Przenosząc się już w szeregi Hiszpanii, no to Alvaro Morata tym razem nie gryzł się w język, podobnie jak Bellingham w tamtej sytuacji, i skrytykował cały hiszpański naród. W wywiadzie stwierdził, że w Hiszpanii nie ma szacunku dla nikogo i dla niczego. Mówił, że gdy jedzie gdzieś z rodziną, no to jest szanowany, jednak gdy gra w piłkę, no to już nikt go nie szanuje. Otwarcie wyznał, że poza Hiszpanią czuje się szczęśliwszy. Dodał też, że to Euro może być jego ostatnim turniejem w reprezentacyjnej karierze. Także cały czas jest rozważany również jego transfer do Milanu. Tym razem tam podobno Ibrahimowicz mocno pracuje nad tym transferem, ale to zobaczymy, czy się stanie. Ostatni news dotyczy reprezentacji Niemiec i tego, że jedna z ich gwiazd musiała niestety poddać się operacji. Chodzi tutaj o Leroya Sane, który w meczu z Hiszpanią narzekał na ból nogi. Był w takim stanie, że nie mógł już biegać ani strzelać. Jak się okazało, wszystko to było powodowane przez problemy z jedną z kości miednicy. W poniedziałek 8, czyli dzisiaj, niemiecki zawodnik poddał się zabiegowi. Jeden dzień będzie w szpitalu, a do treningów ma wrócić za około 4 tygodnie. I na dzisiaj w tym niemeczowym dniu Euro to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i widzimy się jutro. Trzymajcie się.